Cześć! Dzisiejsza prognoza dla Ciebie, dwie grupy kart i karta rada. Co robić, czego nie robić i wskazówka. Zatem co robić, czego nie robić i karta rada. Co robić, czego nie robić, karta rada. Druga grupa, pierwsza grupa, którą wybierasz Ty? Ja wybieram drugą, a Ty podziel się koniecznie swoim wyborem na dole w komentarzu. Napisz również, jak to czytanie z Tobą rezonuje. Jeśli chcesz więcej czytań, to obserwuj profil i zapisz koniecznie ten film, aby móc do tych rad wrócić. Mam nadzieję, że wyboru dokonaliście, zatem grupa pierwsza i szliśmy co jest za, co jest przeciw, karta rada, zatem ta pierwsza, co jest za. Karta czwórki pentakli, karta, która mówi o tym, żeby wychodzić poza sferę własnego komfortu. To też jest karta, która mówi o tym, gromadź środki. One mocno będą pomocne, ale też uzupełnisz te braki, które dzisiaj Ci towarzyszą. Czego nie robić? Karta diabła. Karta diabła mówi o tym, żeby nie funkcjonować w starych schematach. Wyjdź ze złotej klatki, bo nie musisz w niej funkcjonować. Nie obawiaj się zmian. I karta rada, karta wieży jest kartą, która mówi o tym, że czas zbudować swoją historię od nowa, na stabilniejszych fundamentach. Nie wchodź też w relacje, które na dzień dobry już wyglądają właśnie mało korzystnie. To jest dla Ciebie. Dla tych, którzy wybrali grupę drugą, i też tu układam, co jest za, zatem pierwsza karta, karta kochanków, karta, która mówi o tym, że przed Tobą decyzje, ważne decyzje, ale również zwróć uwagę na swoje emocje. Co jest przeciw, jest tu karta Króla Pentakli, nie gódź się na układy, które Ci nie służą. W relacjach też zwróć uwagę na te wartości, które chce ktoś przekazać. I karta rada, mamy karta Rydwana. Przerwało mi, a zatem karta Rydwana, która mówi o tym, że czas wziąć sprawy w swoje ręce, ruszyć je do przodu. Karta Rydwana też jest kartą przesiadkową. Co to oznacza? To oznacza tyle, że kierunek działania, który realizujesz, jest w aktywacji, natomiast spodziewaj się zmian. Zmian, które będą doprowadzały do dobrych rzeczy, zatem ich tutaj nie sabotuj, ale Rydwan też jest kartą, która mówi o tym, żeby iść do przodu, a nie funkcjonować w czyimś cieniu i nie bój się tego, że możesz być liderem. Dobrego i magicznego dnia Wam życzę.